Moi drodzy, dzisiaj jestem w przepięknych okolicznościach też przyrody. To jest bardzo ciekawa gmina Jeziorzany w powiecie lubartowskim. Gmina dosyć nieduża, z niedużym budżetem, ale piękny samorząd pod względami też turystycznymi. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda między innymi właśnie to często wspominane rozlewisko do rzecza, rzeki Wieprz. Ogromne tereny. Nie ukrywam, że też tereny, które czasami sprawiają ogromne problemy samym mieszkańcom tej gminy, gdzie na wiosnę między innymi mieszkańcy niektórych miejscowości właśnie z Jeziorzan mają problem z dostaniem się tak naprawdę do cywilizacji, ale